Witam. Oto mój pierwszy filmik o prawdzie światowej, ogólnie prawdzie życia codziennego. No i jesteśmy akurat na zapleczu jednego ze sklepów, znanej sieci sklepów. No i tutaj chciałem pokazać muffinkę. A dokładniej to zapakowane hermetycznie opakowanie bez tej muffinki całej. Jest takie opakowanie puste w środku, ale wstrząsę, żeby nie było. No i coś takiego na przywieźmy sklep. No. Więcej takich filmików będzie, jeżeli coś znajdę. Albo nie. Po prostu masakra. W tym sklepie. Towar powinni wprawiać w takie. No. To dzięki za uwagę. Siemanko.